To królowa wilkołaków, która rządzi nie ze strachu, lecz z boskiego błogosławieństwa samego księcia łowów. Vykosa to w świecie Elder Scrolls niemal legendarna i mityczna postać. Pierwszy wilkołak Tamriel, obdarzony mocą Hirsina i owiana tajemnicą do dziś. Już ci o tym opowiem, a ty w międzyczasie zaobserwuj mój profil. Jedno imię budzi postrach nawet po tysiącleciach. Vykosa, pierwsza wilkołaczyca i niekwestionowana królowa gromady. Legenda głosi, że sam Hircine, daedryczny książę łowów, pobłogosławił ją swoim przekleństwem, czyniąc ją czymś więcej niż zwykłym likantropem. Vykosa przemierzała pola bitew, gromadząc lojalnych wyznawców dzięki brutalnej sile i nienasyconej żądzy władzy. Jej ugryzienie nie tylko przemieniało, ono dawało dziką moc, zmieniając ludzi w niepowstrzymane bestie. Mówi się, że zgłębiła zakazane rytuały, wiążąc się duchowo z samym łowcą. Ukryta w swojej fortecy, panowała nad elitarną gromadą wilkołaków, zdyscyplinowaną i zabójczą. Wioski znikały bez śladu, a podróżni szeptali o przerażających kształtach sunących pod blaskiem księżyca. Karna takich tropiła. Vykosa miała pełną kontrolę nad swoim przekleństwem. Potrafiła przemieniać się kiedy chciała i powściągnąć żądzę krwi. Jej samotne wycie potrafiło przerazić nawet najodważniejszych wojowników. Stanąć naprzeciw Vykosy to jak rzucić wyzwanie samemu uosobieniu zwierzęcej furii. A ci, którzy przeżyli, są nieliczni i milczący. Zaobserwuj, jeśli lubisz takie ciekawostki fantastyczno-elderowskie.